Cześć, tu Dawid i Seweryn. Dzisiaj na tapecie mięśnie pleców i mięśnie bicepsów. Postanowiliśmy połączyć te dwie grupy mięśniowe, ponieważ bardzo dobrze pracują w tych ćwiczeniach, które wybraliśmy. Pierwsze ćwiczenie, podciąganie nachwytem do kijka od szczotki. Pozycja w siadzie, kolana ugięte. Dociągamy klatkę piersiową do kijka od szczotki. Gdy klatka dotyka kijka od szczotki, spinamy mocno łopatki i wykonujemy kilkanaście powtórzeń. Kolejnym ćwiczeniem będzie podciąganie podchwytem do kijka od szczotki. Pozycja taka sama jak w poprzedniej. Tak samo dociągamy klatkę piersiową do kijka od szczotki. W momencie, gdy klatka piersiowa dotknie kijka, dopinamy mocno łopatki i wykonujemy kilkanaście powtórzeń.
Kolejne ćwiczenie na plecy, które wybraliśmy, to wysuwanie w opadzie. My użyjemy sobie do tego dwóch półtora litrowych butelek z wodą. Dawid, bierz butelki. Pozycja wyjściowa, pochylamy się lekko do przodu. Wypięty tyłek, tak zwany kaczy tyłek. Większość z Was ma problem z techniką wykonywania tego ćwiczenia, bo jest tu kilka niuansów, które są bardzo ważne. Po pierwsze, kiedy wykonujecie ten ruch, to musicie pamiętać o tym, żeby puścić barki do przodu, nie są cały czas spięte i w momencie, kiedy przyciągacie łokcie <clears throat> wysoko do sufitu i przy ciele, dopiero wtedy jest spięcie łopatek, zbliżają się łopatki i napinamy mięśnie grzbietu. Tak właśnie jak robi to Dawid, przy czym cały czas pilnujecie, żeby tyłek był lekko wypięty. Brzuch oczywiście też stabilizuje nam tą sylwetkę. I ostatnie ćwiczenie na plecy, które wybraliśmy dla Was, to jest przenoszenie za głowę. Dawid leży na taboreciku. Pokaż, Dawid, pozycję wyjściową. Jak widzicie, łopatki, odcinek piersiowy leżą na taborecie, głowa wystaje, brzuch napięty, biodra uniesione w górę i przenosimy ciężar za głowę do maksymalnego ruchu, do maksymalnego zakresu ruchu w stawie ramiennym. Kiedy ciężar wraca, ruch kończy się mniej więcej nad pępkiem i w ten sposób wykonujecie około dwudziestu do trzydziestu powtórzeń. Jest to ćwiczenie, które również angażuje nam mięśnie klatki piersiowej i tricepsów, ale również fajnie można sobie popracować nad mięśniami pleców.
Ćwiczeniem na biceps jest uginanie ramion z rotacją na zewnątrz i do wewnątrz. Czyli uginamy z rotacją na zewnątrz do góry, gdzie ręce są w najwyższym punkcie, robimy rotację do środka i opuszczamy przedramiona. I wykonujemy kilkanaście powtórzeń.
I jeszcze mamy dwa ćwiczonka na biceps dla Was. Pierwsze to jest uginanie przedramion z rotacją. My używamy półtora litrowych butelek, bo jak wiecie, to jest zestaw dla początkujących. Na razie telewizor babci zostawiamy z tyłu. E, może się przyda później, jak będziemy robić dla zaawansowanych. E, póki co używamy butelek. E, Dawid, pokaż ćwiczenie. A więc uginanie przedramion z rotacją. Pamiętajcie, żeby łokcie trzymać przy ciele. Starać się wykonać ruch w pełnym zakresie, żeby maksymalnie napiąć ten mięsień. Wykonywać możecie tutaj około dwudziestu do trzydziestu powtórzeń w serii. I od razu przejdziemy sobie do drugiego wariantu ćwiczenia. Chwyt młotkowy. Tak jak widać, Dawid już zmienił, nie robi rotacji. Łokcie również przy ciele i staramy się tak samo wykonać maksymalny zakres ruchu. Też dwadzieścia trzydzieści powtórzeń, myślę, że będzie ok z tym ciężarem w kilku seriach. No dobra, Dawid, to co? To by było na tyle, jeśli chodzi o biceps i plecy. Jak zwykle mamy dla Was konkursik, przysyłajcie nam zdjęcia swoich pleców, najszersze plecy nagrodzimy suplementami firmy Trek Nutrition.
Subskrybujcie nasz kanał.
Komentujcie, na razie.
Do zobaczenia.